Niesamowite. Raz, że ryzykowaliśmy wiele, bo tam mógł siedzieć akuratnie jakiś przestępca, który mógłby wygarnąć do nas z pistoletu maszynowego. Proszę Państwa, w niektórych bunkrach mieliśmy wyraźne ślady czyjejś obecności. I to niedawnej. Tak. Przestępcy się tam ukrywali. Milicja Obywatelska bała się tutaj w Bieszczadach. Zresztą byli tak kiepsko wyposażeni, że nie chcieli ryzykować. Wcale się nie dziwię. Proszę Państwa, nasze życie na każdych studenckich wyprawach corocznych, wakacyjnych, bo nie spuszczaliśmy z tej możliwości, żeby tutaj się nie pojawić i nie przeżywać nowych przygód. No to obfitowało w ciągle nowe przygody, ale również, proszę Państwa, w 59 roku trafiliśmy w Lutowiskach na jednym ze słupków podtrzymujących dach studni przy leśniczówce na ogłoszenie. Kiedy przeczytałem to ogłoszenie, bo pierwszy zjawiłem się do tej studni, bo strasznie nam się pić chciało, ja mówię, chłopcy, ale heca, ktoś robi interes ze żmijami, chodźcie, czytajcie. Tam pisało ośrodek hodowli żmij w Rzeszowie, zakupić taka żmija. Żmija musiała tak mieć co najmniej 50 centymetrów długa, zdrowiutka, nieuszkodzona. No i proszę Państwa, nie znalazłem tam nigdzie, ile płacą, ale znalazłem punkty skupu w miejscowościach, gdzie je zorganizowano. Dobrze, że jeden z nich był na tyle blisko, że po złapaniu żmij, proszę Państwa, tam jeździliśmy ciągle je sprzedawać. Ale wcześniej dowiedzieliśmy się od pana leśniczego reszty, która była dla nas ważna. Przede wszystkim jak łapać żmiję i jak się uchronić od tego, jak żmija ugryzie. No i poinstruował nas pan leśniczy. Pokazał nam, jak się łapie. Wziął dwa kije, jeden rozwidlony, a drugi prosty. Wyszliśmy na bardzo naświetloną i nagrzaną część podwórka wybrukowaną kamieniami, gdzie leżało ich sporo, szczególnie na sągach metrowych drewna opałowego. Jedną z nich przygwoździł rozwidlonym kijkiem bardzo sprawnie i zręcznie. Mówi teraz, chłopcy, patrzcie, dam jej do pogryzienia drugi kijek, żeby wytraciła jad. No i proszę Państwa, kijek zrobił się od jadu wilgotny. I pan leśniczy mówi, Jak będziecie tak łapać, to pamiętajcie, wy nie macie możliwości tego, żeby wam ktoś surowicę przeciwjadową dał. Bo tu nigdzie nie dostaniecie. Przecież tutaj nawet pogotowie, jak kto, jak wezwać, kiedy, czemu. No nie, nie, nie. Musicie się sami uodpornić. Taka żmija, która pogryzła patyk i wytraciła jad, ma już go teraz na tyle mało, że możecie się bezkarnie dać ugryźć takiej żmii. I myśmy to robili. I stopniowo nabieraliśmy odporności przeciwko jadowi. I byliśmy już bezpieczni. Proszę Państwa, i zaczęliśmy łapać żmije. Kiedy już każdy z nas miał ileś tam żmij złapanych, pojechaliśmy. No wtedy był ten jedyny autobus, który gdzieś tam jeździł i wracał, tylko jeden kurs robił. Tośmy przyjechali do punktu skupu i znowu ja pierwszy wszedłem do tego pomieszczenia. No i nieduży pokój, pełno dymu papierosowego, smród z bimbru pitego przed chwilą na pewno, bo ci dwaj panowie, którzy obsługiwali punkt skupu, robili na mnie od samego początku wrażenie, że się gdzieś spieszą, że potraktowali mnie od razu jak kogoś, kto przeszkadza im w czymś. No, dawaj, dawaj! Krzyknął jeden z nich. Postawiłem swój worek ze żmijami na stole, na którym zauważyłem zeszyt otwarty z ołówkiem do pisania, a na krawędzi stołu miarka centymetrowa krawiecka przyklejona. Sięgnął nagimi dłońmi, pomieszał w worku i za sekundkę wyciągnął żmiję, przyłożył ją do miarki centymetrowej i o dziwo podyktował, ile żmija ma centymetrów temu drugiemu facetowi. Ja myślałem, że on tylko sprawdza, czy żmija ma przepisową długość. Ale zaraz się domyśliłem, że przecież będą płacić. Nie od sztuki, tylko od centymetrów.
Od centymetrów.
Zmierzyli wszystkie żmije, przeliczyli to na pieniądze. No i to było bardzo sprawiedliwe. Muszę też Państwu powiedzieć, że jak wyszliśmy z punktu skupu, to byliśmy zachwyceni zarobkiem. No dobrze zarobiliśmy, oj jak dobrze. Zaraz poszliśmy do sklepów spożywczych, nakupili mnóstwo towaru i prowiantu i wróciliśmy do swojej kochanej bieszczadzkiej wsi, która była naszą bazą wypadową przez poczwórne studenckie wakacje, do wsi Tworylne, której już nie ma, proszę Państwa, bo chałupy zgniły, spróchniały, zarosły lasem. Nikt nigdy tam z osadników mieszkać nie chciał. No i proszę Państwa, ja do dziś mam pamiątkę po tej chałupinie, w której mieszkaliśmy, którą jako studenci kierunku artystycznego malowaliśmy wielokrotnie, nawet zarabialiśmy na akwarelkach, bo to była strasznie stareńka malownicza chałupka. Ta okienniczka, która tu w blasku świec jest może mało widoczna, to pamiątka właśnie z tej chałupki.
Także światła niewiele padało przez te okienka. Tam świeciliśmy znowu łuczywami, no bo przecież nie było światła. Lampy kupować po co tu lampy? Młodzi, zbuntowani, szaleni, żyliśmy sobie jak chcieli. Robiliśmy ciągłe wypady w Bieszczady. No i tak zauroczyliśmy się Bieszczadami, proszę Państwa, że ja na przykład po skończonych już studiach powiedziałem rodzicom, ja w mieście nie zostaję. Ja idę szukać swojego miejsca na ziemi w Bieszczadach, bo miasto jest nudne dla mnie. Rodzice patrzyli na mnie jak na dziwaka. Ojciec się wściekał na mnie, matka płakała, ale ja wziąłem dłuta do rzeźbienia, pędzle do malowania, farby, sztalugi składane, trochę ciuchów. Ojciec mówi, nie płacz, co on tam będzie robił?
Wróci.
Wróci. To był rok 1962, proszę Państwa. A ja nie wróciłem do dziś i nie żałuję. No i Bieszczady zrobiły ze mnie artystę, bo to, co nauczono mnie na studiach, to każdy umie, kto kończy. I nie każdy jest artystą. Artystą trzeba się albo urodzić, albo trzeba wydobyć z siebie to coś, co studia nie wydobyły. No i tak się stało. Zacząłem pracować jako nauczyciel, bo innej pracy tu nie było, a brakowało nauczycieli, a każdy, kto miał zdrowy rozsądek, proszę Państwa, to przede wszystkim pchał się do miasta. Myśli sobie, po co pokończyłem liceum pedagogiczne czy studium nauczycielskie. A ja? A ja pokochałem tę pracę. Chociaż nie byłem wykwalifikowany, ale dawałem sobie świetnie radę. Proszę Państwa, do dziś pamiętam moją pierwszą placówkę, gdzie nie było światła elektrycznego, gdzie szkoła była w takim stanie, że nie nadawała się jeszcze do użytku. Stąd każda klasa, a było wtedy 7 klas, bo program był siedmioklasowej szkoły podstawowej, to myśmy uczyli, każda klasa mieściła się w innej chałupie rusińskiej, która nie była zasiedlona. Ja na przykład miałem drugą klasę, miałem 10 dzieciaczków, to one przychodziły do tej chałupiny pod strzechą, z małymi oknami, gdzie jak był dzień pochmurny i rano, szczególnie jesienią i zimą, było ciemno. Myśmy, ja i moi koledzy, stawiali na każdej ławce lampę naftową, żeby dzieci miały możliwość czytania, pisania, rysowania. Proszę was, to ja nalewałem atramentu do kałamarzy. O, mam to nawet. Pokazuję. Dziurka była w blacie, o proszę, to taki kałamarz.
Tak. I proszę was, to ja pokazuję teraz młodzieży współczesnej, to oni to patrzą na to takie no, jakieś dziwo. No bo tak, życie się tak szalenie zmieniło. Proszę Państwa, potem przeniosłem się do tej miejscowości, to była szkoła tysiąclecia. No bardzo jak na owe czasy nowoczesna, tutaj szczególnie w Bieszczadach. Tu poznałem swoją żonę i proszę Państwa, tu nauczyłem się krowy doić, wozem jeździć, kosić, powrósła kręcić, gnój wyrzucać, ja pan magister, ale również pan artysta. Proszę was, tylko późnym wieczorem mogłem malować i rzeźbić. A tak to po przyjściu z lekcji szkolnych musiałem się zająć też i gospodarstwem. Tu z teściem prowadziliśmy chlewnię świńską w tej piwnicy, żeby mieć za co kupować materiały budowlane. Ale myśmy mieli trzy wyspecjalizowane maciory, które posłusznie rodziły prosięta. Jak prosiak uzyskiwał wiek 6 tygodni, był sprzedawany z dobrym zyskiem w miasteczku. No i kupowaliśmy za to materiały budowlane. Ja zawsze kochałem tą piwnicę poprzez jej ten pierwotny XIX-wieczny kształt. No i nie pozwalałem żadnemu, który pomagał nam odbudowywać dom, żeby tu coś zniszczyć, żeby tu w stanie pierwotnym wszystko zostało. I zostało. I proszę Państwa, no cóż, myśmy w tej piwnicy rządzili, bo moi teściowie w zasadzie mieszkali w tym domu rusińskim i tam była druga stajnia. Także tutaj tylko były świnie. Śmierdziało tu okrutnie. Kwiczały te świnie, ojej. No, mnie to na początku porażało, ale potem się przyzwyczaiłem. Moi rodzice tylko nie mogli wyjść z podziwu, że ja tutaj chcę w ogóle żyć i mieszkać. Mieszczuchy lwowskie. <laughs> No i proszę was, a mi tu było dobrze. A z teściem weszliśmy w takie męskie układy, że przed teściową mieliśmy swoje tajemnice i przed moją żoną. Otóż moja teściowa, proszę Państwa, za tymi niskimi drzwiczkami miała liczne półki, które myśmy jej zrobili i na tych półkach ona ustawiała kompoty, soki, galaretki, dżemiki, powidełka i marmoladki. Tego robiła tak strasznie dużo, bo była zapobiegliwą gospodynią. No i muszę powiedzieć, że przeterminowywały się. No bo kto to miał jeść? Mężczyźni? Nie, proszę panią. Myśmy mieli rozkaz dodawania do paszy dla świń te właśnie przeterminowane słoiczki z tymi przetworami, ale myśmy robili z tego surowiec na bimber. I to jaki smaczny. Proszę was, myśmy tu nieraz się upijali z teściem, bo to do głowy idzie, bo to mocne. Mało tego, w tej piwniczce dochodziliśmy nieraz do trzeźwości, ale któregoś razu podpadliśmy.
Bo tak nam się fajnie piło, a do łba nam poszło, żeśmy nie przestrzegali technologii produkcji i dekielek z zacierem nam wywaliło, bo za gorąco było i zacier chlusnął na ściółkę. A że chciało nam się iść z potrzebą, któryś z nas nie domknął drzwi i wlazły nasze kury całym statkiem, wydziobały, a sio wygoniliśmy, ale co tam już było za późno. Za jakiś czas słyszymy wzburzony głos mojej teściowej wpadła tu i raban podniosła i miała rację. Coście zrobili? Ja wiem, co wy tu robicie. Ja patrzę, kury niektóre leżą, niektóre jeszcze chodzą, ale skrzydełkami się podpierają. <laughs> No. I proszę Państwa, tak, to też taki epizod z historii tego wnętrza. Muszę powiedzieć, że jak teściowie zmarli, to ja z żoną podjąłem decyzję, że likwidujemy tutaj tą piwnicę. Nie, kury były w innej stajni. Ja mówiłem, potrzebuję mieć pracownię. No i zrobiłem tutaj pracownię. Po remoncie przestało to śmierdzieć, zapachniało świeżością.